O Jezu.
Halo, halo, słabo.
Kolejny dzisiaj. No halo, halo! Ja coś ciekawego. Hmm. Zawsze może się przydać. Aj, pi- tabletki. Tabletki.
Halo?
No halo! Dzień do... Dzień dobry. Co tam u was? Że mi się kontrolki pomyliło. O!
No halo? Ja nie wiem, co tu się robi.
Class D escape detected.
Hmm.
Halo?
Halo! Znalazłem przejście do Heavy Containment. Hmm. Lepiej być ostrożny. Jak coś to kłócam, no. W R P że jestem ostrożny, a tak ogółem to nie wiem. Jakby dziewięć trzy dziewięć był, to jest na to dość spora szansa. Ale ogółem, no, jestem ostrożny. Hmm. Zbrojownia. Mam... Nie mam. To by się przydał, ale nie. No masz, zostałem. W ogóle, jeśli oglądasz to, to w sumie mogę zacząć teoretycznie to robić. Yy, bardzo fajnie, że to oglądasz i dziękuję ci wielkie. Jeśli ci się podoba, yy, no. No u mnie, czy w... chyba u mnie, nieważne. Yy, yy, jeśli to oglądasz, to jestem ci bardzo wdzięczny, bo no, potrzebuję tego. Potrzebuję ludzi, żeby oglądali mnie. Jestem biedny. Ale przy okazji, jeśli jesteś administratorem S C P Site dziewiętnaście, na którym serwerze oczywiście gram. Ogółem jest tak ciemno, że nie widać napisów, więc to jest w sumie takie śmieszne, ale może da się wyczytać, to jest site. Ośrodek dziewiętnaście, no Site dziewiętnaście. Dobra. Yy, wolę po angielsku, myślę, dlatego na, na, <laughs> całą moją serię nazywam po angielsku. Już dwa filmiki są, jeszcze pewnie dwa albo więcej, albo nawet wszystkie, siedem chyba. Dzisiaj wrzucę i no, yy, miłego oglądania. Mogę w sumie zacząć to robić, ale nie zawsze pamiętam.
Ja właśnie tak się bałem, że może tak content u mnie wyglądać, że nie ma za dużo do roboty, bo nic się nie dzieje. Ale w sumie, jeśli nie wiem, zosta- zostawcie, możecie zostawić komentarz, jeśli chcecie, żebym coś innego nagrywał, bo mam dość sporo gier. Dość bardzo sporo. I jeśli, jeśli, jeśli nic się nie stanie, to jutro, jutro albo kiedyś wleci taki bardziej, może nawet dzisiaj, ale wątpię, że dzisiaj, taki bardziej angielski. Tak, nie, nie musicie go oglądać, jeśli jesteście z serwera z dziewiętnaście albo nie wiem sk- skądkolwiek. Jeśli po prostu jesteście, jeśli nie wiem, znacie angielski albo coś i w ogóle to, to teoretycznie nie musicie tego oglądać, bo to po prostu publiczny, żeby jakby coś to mógł ktoś to zobaczyć, żebym miał z tego wyświetlenia. Yy, a muszę, chciałem to nagrać, chciałem spróbować coś zrobić. Po angielsku yy, jest ogółem taki konkurs jeden i chciałem po prostu na niego zgłosić, chciałem mieć oryginalnie, by mnie jakimś cudem może przyjęli, chociaż na jedną z pomniejszych nagród, bo bardzo bym chciał to wygrać.
Gdzie ty jesteś?
O halo, gdzie jesteś? O, ja znalazłem windy do Light Containment. Windy, a. No, w końcu coś ciekawego może będzie się działo.
Gdzie wy jesteście?
Ja do Lighta jadę.
O!
O hej.
Dzień dobry.
Dobra, lecimy.
Y, Nasz ten kolega się gdzieś zgubił, nie?
Zgubił się, rozumiem. Hmm, się zdarza.
Miał iść za, miał iść za mną, ale gdzieś poszedł, nie wiem. Chyba gdzieś za.
Jak widać nie poszedł. Niestety.
Co robimy z S C P?
O, co, co,
Co
S C P
co?
robimy normalnie, nie?
nine
O.
Co robimy z S C P?
three nine successfully terminated.
Hmm.
Termination cause unspecified.
To są D, D, łapiemy ich, nie? Jest, eksportujemy, czy zostawiamy to teraz?
Łapiemy, łapiemy i łapiemy i bierzemy ze sobą.
Overcharge in three, two, one.
Tak.
Dobra, dobra.
Aha. Jest coś ciekawego?
S C P zero seven nine successfully terminated.
O, już dobrze.
Termination cause unspecified.
O, granaty. Wiem jakby co. Eee, dobra.
Jednego flesza, znaczy jeden granat błyskowy i granata.
Ja już mam jednego błyskowego. Dobra. Eee, idziemy. O, o, dzień dobry.
O, jesteś. Chyba jednak nie przyszedł.
<laughs>
Nie
Dobra, chodźcie, trzeba stąd wyjść, bo tutaj nie ma, nie ma po nas. O.
O, o, jak coś jest tam.
Aha.
Yy, ma jakieś ślady po ugryzięciach.
Prawdopodobnie dziewięć trzy dziewięć S C P.
Unauthorized
Ugryzięcia.
O, o nie.
personnel detected. All surface zone
Clean up bar. Haha. Dobra, ee. No, to będzie trzeba się z jajami rozprawić. Dobra, idziemy chłopaki. Trzeba opanować placówkę, górne poziomy. Ale szybkie dozbrojenie było i teraz lecimy.
Dobra, teraz trzeba się skupić.
No.
Obserwuję lewo.
Dobra, lecimy. No, na szczęście mam dość dobrą celność, więc mogę nawet kogoś w ruchu zabić.
Nie no, wiesz, tutaj chyba nikogo nie było, albo to już sobie drzwi. Chodźcie na to lewo. Zgubił.
Nie wiem, najlepiej znaleźć jakąś taktyczną pozycję i ten, poczekać na nich.
Ale najpierw chodźmy znaleźć chociaż jednego. Coś powie.
Nie wiem nawet gdzie ja idę. Wszystkie drzwi są zamknięte, bo... Y, no. Jak to się nazywało? Jezu. Overload? Nie. No, był to, to. O Jezu, nie możemy chyba tego... Lepiej i tak tego nie otwierać sobie. Ech. Tylko, że może coś tam było, więc no.
Dobra.
Podobno nieśmiałka przeniesie. Tego, tego tak nazwanego nieśmiałka.
Tu ja, a ty gdzie?
<laughs>
Pizdzie. Hihihiha.
To administrator przeklina, administrator się o tym dowie.
Śpiwór.
O, żyjesz, dobra, wszystkich.
Kałachem.
Nie, dobra. Na chwilę zastopuję nagrywanie i poczekam, aż
Ziutek wbił na
Chodź, chodź,
coś się stanie.
serwer.
chodź, chodź, chodź.
Ziutek.
Chodź, się blisko mnie.
Chyba na chwilę jeszcze odblokuję. Ten, powiem tak, jeśli chcecie mi dopomóc, tak prawdziwie, to y, piszcie na... Y, <laughs> nie, proszę. Znaczy, <laughs> taka luźna propozycja, wiecie, bo żeby Predator mi czasem, nie wiem, się na mnie wkurzył. Y, proponuję tak, y, zróbcie hashtag kiedy moderator dla Max, dla y, Maanko. Kurde, prawie, <laughs> prawie mój nick pomyliłem własny. To by bardzo mi pomogło. Dobra. Jak na razie zastopuję nagrywanie. Dobra, <laughs> naprawdę zapomniałem, kurde, wznowić nagrywanie. Jest, naprawdę? Jest, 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 jest. Dobra, sorry. Jakie opóźnienie, no. Dokończę ten odcinek, chyba skończę na dzisiaj, bo no, za dużo, co za dużo to niezdrowo. Ale kurde. Stawiliście mnie. Mamy. Krzyczę tam do was ten szyb wentylacyjny, jak mogliście. O, dobra. No.
Dobra, to ja powtórzę jeszcze raz ten. Jeśli macie propozycje dla mnie jakieś, co mam nagrywać, to chętnie powiedzcie, ja chętnie wysłucham wszystkich propozycji. Nie wiem, mam pełno gier, jak chcecie, na karcie społeczności mogę wstawić, kurde, screenshota z mojego Steama. Najchętniej bym w sumie, nie wiem, może streama kiedyś Hearts of Iron cztery, ale najpierw muszę, muszę, najpierw muszę publikę zdobyć i najlepiej nie tylko z S C P, ale no, zgaduję, że gracze S C P nie tylko w S C P grają. A pewnie wy w większości jesteście graczami z S C P albo jakimiś losowymi ludźmi. Nie wiem, po-, może jeszcze później jakoś zareklamuję. Dobra, teraz wielkie ogłoszenie. E, witam bardzo serdecznie. E, jestem jednym z przedstawicieli Rebelii Chaosu. Proszę cały personel placówki o poddanie się, ponieważ jeśli nie, zostaniecie brutalnie zamordowani. Nie macie tu za dużego wyboru, bądźmy szczerzy, jakby... No, ten... Prawdopodobnie umrę ja i pe-, tam parę moich kolegów. Ale jest nas dość dużo. Jesteśmy jak armia Rosy-, sowie-, sowiecka w, w, od bardzo dawna. Du-, przewaga siłowa, znaczy, no... Dużo nas, tak? Genialne ogłoszenie. Lepszego nigdy nie słyszeliście. Witam.
A no dużo.
No, dużo nas. Tutaj chyba jest to właśnie, tak jak dobrze mi się wydawało, że widziałem też Vivo dalej.
Takie czerwone.
Hmm. Tabletki. Hmm. Czekaj.
Idziemy.
O, tam jest bro... Okay. Hmm, nie zadziałało. Nie wiem, ciężko. U, ich broń. Może się pytać. Nie wiem, bo na przykład wiecie, gracze są przyzwyczajeni, że o, słyszałem Psylona, to pewnie nasi. Lecz to nie zawsze prawda. Wezmę te.
E, jeśli się chciałbym tylko powiedzieć, że jestem Mussolini i zamorduję każdego, kto się nie podda.
O Jezu. Dobra, wezmę sobie. Jakby co? Eee, nie wiem, granat? A nie. Będzie można się wrócić. Dobra, czas zmienić tą broń, bo pewnie jeszcze nie jest jakoś dobrze przystosowana.
Ach, dobra. O, musiałem się napić. Jezu. Mm. Wolę ten chyba celownik. Ładnie wygląda. Nie, zostajemy przy czerwonym, standardzik. Może być.
Ej, Petermaster,
A.
No nie, akurat tak miałem Logic ten
Petermaster. Go,
Dobra.
pizda.
go,
No dobra.
Dobra.
go,
Czemu?
Dobra, biegnę do wyjścia.
go, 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 go.